Witajcie z lasu. To jest zupełnie spontaniczne nagranie. Nie planowałem tutaj nic nagrywać, dlatego mam tylko telefon i pewnie szumi wiatr w mikrofonie, ale wybaczcie, jak mówię, witajcie z lasu, a właściwie, a właściwie z tego, co po nim pozostało. Jak sobie obejrzycie taki mój film Nowy Las i tam są między innymi pokazane takie graffiti na wiadukcie i tam trochę opowiadam, że o, zobaczyłem już drzewa zaznaczone do wycinki. I to było w zeszłym roku. No to to jest właśnie ten las, który wtedy wam pokazywałem i wtedy tu rósł, a dzisiaj wygląda tak. Także jeżeli jeszcze chcecie mi coś powiedzieć na temat tego, że lasy państwowe wiedzą, co robią i robią to w naszym interesie, to czekam. Czekam na te komentarze, które mi to wyjaśnią. Dlaczego, dlaczego to jest w moim interesie? Dobra, idę dalej. Zobaczymy, jakie będą jeszcze straty. Być może się okaże, że dalsza część tego lasu też jest wycięta. Kto wie? Przygodo naprzód. Jak widzicie, działalność miłych panów leśników nie zakończyła się na tamtym fragmencie. Takim dobrze szło, że polecieli sobie dalej. Pięknie, co? Rok temu tu było gęsto. A teraz wygląda to tak. Oczywiście dodam, że droga też rozjeżdżona, cała w błocie. Idziemy dalej, szukamy dalej nie, kolejnych niespodzianek od lasów państwowych.